Leszek Miller wyśmiewa strategię obecnego rządu po uzyskaniu wotum zaufania.
Premier uzyskał wotum zaufania i to w sposób taki bardzo stanowczy. I premier zrobił słusznie, że wystąpił o wotum zaufania. Tylko pan sam zauważył. Było wotum zaufania, no i co dalej?
No, na razie nic.
No właśnie. Otóż, jeśli pan pozwoli, to według mnie to powinno być tak. Jest dzień wotum zaufania. Na drugi dzień rząd ogłasza plan, który jest oparty na starej, wypróbowanej, propagandowej praktyce. One day, one, one news. Każdego dnia coś ważnego rząd zapowiada, rząd to przedstawia i tak dalej, i tak dalej. Zaczynając oczywiście od rekonstrukcji rządu. No i wtedy obywatele myślą sobie, no teraz już wiemy, po co Tusk prosił.
Panie premierze, pan jest chyba idealistą. Dzisiaj premier Tusk powiedział, że do końca tego tygodnia poznamy rzecznika rządu.
No co ja mam, co ja mam do powiedzenia? No, <laughs> zamiast kroczącej rekonstrukcji mamy drepczącą rekonstrukcję. Dreptu, dreptu, dreptu. I, i proszę pana, za chwilę ludzie sobie pomyślą, po co to wszystko? Po co by było to wotum zaufania? Przecież nic się nie dzieje.